Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy czwarteczek. Ja byłam wczoraj w pracy do dwudziestej drugiej i dzisiaj na rano byłam w pracy. Wróciłam teraz z pracy i jadę do cioci. Właśnie się przebrałam i wzięłam tabletkę, bo mam strasznego <laughs> P M S a i mnie rwie dzisiaj e, strasznie ten, no od spodu, nieważne. I ten, i przyjechałam po tabletkę, przebrałam się tylko w sukienkę, pomalowałam się tylko, dowaliłam usta na czerwono. I jadę, słuchajcie, jestem tak napompowana wodą. W tym miesiącu okres będzie okropny, to już czuć. Mam rzadko takie coś, ale czasem mi się zdarzy raz na pół roku, czy tam na jakiś czas, że właśnie ten P M S jest taki troszeczkę mocniejszy. Kupiłam, kupiłam jej kwiatuszki, czerwone różyczki, piękne, prawda? I kupiłam jej ulubione pianki bananowe w czekoladzie. Zawsze jej <laughs> przywożę i, i, i ona nigdy nie chce, ale powiem wam, te kwiatuszki są naprawdę prześliczne. Uwielbiam czerwone róże, więc na pewno się ucieszy. Także ja jadę do niej ją odwiedzić, bo ona wyjeżdża do Polski w weekend i się już tak, yy, wiecie, parę dni nie zobaczymy. Więc stwierdziłam, dobra, odwiedzę ją. Mimo że jestem zmęczona i źle się czuję i wzięłam tabletkę i tak dalej i chciałam w sumie pobyć w domu i mówię, jutro ją odwiedzę może. Ale niestety w tym tygodniu moje zmiany się pozmieniały. Najpierw miałam mieć wolne, później nie, później znowu wolne, później znowu nie i tak naprawdę cały tydzień pracuję. I tak jak widzicie, wczoraj miałam wieczorówkę, a dzisiaj byłam już na rano, więc też nie wyspałam się za bardzo. Poszłam spać po dwunastej, a o szóstej trzydzieści już mi budzik grał. No i teraz przyjechałam i właśnie ruszam. Mam nadzieję, że mi ta tabletka pomoże działać, bo y, zacznie szybko działać, bo źle się czuję już od... Jak już byłam w pracy, to poczułam, jak robiłam palety, że już mnie zaczyna y, łamać, że tak powiem. No bolało mnie, targało mnie. I mówię, ku, dziadostwo, no. I czuję też po sobie, bo mam strasznie brzuch nabity wodą. Ja jestem cała nabita wodą, nawet czuję to po buzi, bo ja mam zawsze buzię bardzo taką smuklejszą, a dzisiaj już taka jest yy, zawalona. No ale cóż, bywa. Bywa, bywa. I wczoraj też miałam straszną w sobie taką agresję, wam powiem. Eee, I powiem wam, że to też przez to. Właśnie pisałam też z Agą. Aguś, pozdrawiam cię, kochanie moje, serdecznie. I jej mówiłam, że mam taką agresję, taka jestem wkurzona i w ogóle wszyscy mnie wkurzają, klienci mnie wkurzają, wszyscy po prostu mnie wkurzają.
Das Leben vereinfachen mit Gemini von Google. Fasse aus meinen Mails alle Infos über meine Reise auf die Osterinseln in Stichworten zusammen.
Wszyscy, wszyscy mnie wkurzają i mówię, dobra, coś jest nie tak, no ale już kumam co. <laughs> Dobra, kochani, i ruszam do niej, bo czas leci. Eee, dzisiaj mamy dość ciepło. Wczoraj było bardzo przyjemnie, bo było dwadzieścia chyba pięć stopni i było tak przyjemnie. Czekajcie.
I było tak przyjemnie, słuchajcie, że aż się chciało na dworze być, bo był taki chłodny, fajny wiaterek i słońce i w ogóle było super ciepło, ale nie było parno, nie było duszno. A dzisiaj już się zaczyna duchota, bo trzydzieści stopni ma przyjść, także no. Dobra, kochani, ja ruszam. E, później się do was odezwę. Hejka, kochani, dzień dobry. Witajcie w nowym dniu. Wczoraj niestety y, późno wróciłam. Potem jeszcze jechałam z powrotem do pracy. Musiałam załatwić jedną sprawę, bo do mnie dzwoniono i kurde, wróciłam, to była szesnasta. Czułam się tak kiepsko, <laughs> że się zdrzemłam. Było późno i mówię, dobra, jutro dokończę vloga i tyle. Ja teraz też wyjeżdżam. No jak żeby można było żyć inaczej? Żeby być w domu? Nie, no co ty. <laughs> Nie wiem, co ja zrobiłam z tymi włosami, ale one mi się jakoś dziwacznie porobiły, bo związałam sobie, związałam sobie kitola. No i wyjeżdżam. Czekajcie. O. Biorę banana, biorę to, biorę telefon. Tak, i wyruszam. Oh. Okulary jeszcze potrzebuję, słuchajcie. Okulary. Mm. Okulary. Jestem w krótkich spodeneczkach. Fajnie ciepło jest, słuchajcie. Można śmigać, można jeździć. Nie wiem, gdzie mam te inne okulary. Dobra, założę te. Piździu. Założymy te, one są krzywe. Nie wiem dlaczego. No ale dobra, pasuje. Wyglądam spoko. W ogóle wyprałam sobie ten buty. Słuchajcie, zobaczcie. I za chwilę je wezmę ze sobą na na ten, na jak to się nazywa? Na dwór. Tam do sąsiada na ogród. Kurwa, krzywe jak chuj. Do sąsiada na, o, na ogród wezmę sobie te buty, y, od razu wyciągnę, żeby mi ładnie dzisiaj wyschły i jutro będę miała świeże do pracy. Podłączę Was do aparatu, słuchajcie, bo nie, nie mam baterii. I jak się podładujecie, to ja już też wrócę i będziemy dalej vlogować. Kotki sobie tu śpią. Jest wszystko ok, pojadły, także podłączam Was do, do tego, no jak to się nazywa, do prądu i uciekam, a my widzimy się jak wrócę.
Wiecie, że teraz gadałam do kamery i się nic nie nagrywało? Więc jeszcze raz witajcie, dzień dobry. Wróciłam do domu e, już wcześniej e, i zdrzemłam się też pół godzinki. I po tym jak się zdrzemłam, wzięłam się za sprzątanie. Posprzątałam cały domek, zrobiłam sobie pranko, słuchajcie. Tu mi się suszy pranko i jest, y, fajnie pachnie Lenorkiem. Tu sobie też troszkę pozmieniałam, obróciłam łóżko w poprzek i dałam sobie stolik przed telewizor, bo jak ostatnio jadłam, miałam tutaj stolik, a łóżko było tak o, po, po podłużnemu, pod oknem. To musiałam cały czas się obracać w lewo, żeby patrzeć w telewizor. Stwierdziłam, to jest taki bezsens, więc wróciłam do starych moich ustawień <laughs> i sobie pozmieniałam i mam teraz tak, że tutaj jest komoda z telewizorem, tam mam toaletkę. Ogólnie kiedyś, kiedyś to toaletka była tutaj w rogu, nie? A teraz jest toaletka tam, ale to jeszcze zawsze sobie mogę zmienić. No i tutaj mam teraz stolik. No i łóżeczko tak jak jest. Tam jest kicia w oknie. I tutaj mam swój sprzęt. Będę chciała przerabiać vloga. Tam Siwarek sobie je ładnie. <laughs> No i pranko mi się suszy i jest wszystko posprzątane i umyłam podłogi. Umyłam podłogi, dałam kuwetę, wysprzątałam kotkom, w kuchni pozmywałam, podkurzałam. Wszystko mam gotowe, słuchajcie. Zarąbiście. Lodówka jest pełna, ale mi się nic nie chce gotować, bo słuchajcie, jak się zdrzemłam, jak się obudziłam te pół godziny później, zrobiło mi się jakoś niedobrze. Nie wiem, wczoraj mówiłam wam, że mam tego P M S-a, mdliło, znaczy nie, że mnie mdliło, tylko byłam strasznie taka, wiecie, napompowana, miałam brzuch okropny, dalej mam. E, też czuję po sobie zawsze, ja czuję, jak mam papucia na buzi, to ja już wiem, że strasznie mi się woda zatrzymuje i to jest zawsze na ten okres, ale dzisiaj to mnie aż mdli na żołądku, jest mi niedobrze, nie mam apetytu. I ja mam tak, że ja właśnie przed okresem mam apetyt. Wczoraj miałam taki apetyt i przedwczoraj chyba. A jak już coraz bliżej, a potem jak okres już w ogóle dostanę, to już w ogóle mi się jeść nie chce, nic, nie mam apetytu. Szkoda, bo kupiłam sobie dzisiaj na obiad fajne rzeczy, a mi się w ogóle jeść nie chce, a już mamy w pół do szóstej. Także lipka. Jutro do pracy, słuchajcie, do samego końca, eee, do, do, do dziesiątej, do wpół do dziesiątej, ale zanim my wyjdziemy i zrobimy tam wszystko z kasą i biuro i tak dalej, to jest zawsze dziesiąta. Dlatego mówię zawsze do dziesiątej. Eee, I powiem wam, że nie chce mi się. Kurczę, jak sobie pomyślę, ile jutro mam godzin, e, jeszcze jest sobota i będzie ruch wielki i będzie stres i to i tamto, także będzie, będzie się działo. Ale trzeba to przepękać, słuchajcie. I potem mam urlop. No i właśnie sobie tak pomyślałam dzisiaj, że nie wiem i nie obiecuję, ale chciałabym e, zrobić tygodniowe, codzienne vlogi. Przez cały tydzień, codzienne. Ale czy mi wyjdzie, nie wiem. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Tak sobie, tak sobie chcę ustawić e, i tak sobie chcę, wiecie, mm, tak sobie chcę po prostu e, powiedzieć <laughs> w głowie, żeby codziennie się do Was odzywać, nagrywać. Cześć Kleo, chodź tu. Gdzie idziemy? Gdzie idziemy? Idziemy do Siwarka, tak? No pewnie, że do Siwarka. Idziemy go pocałować Siwarka. E, no. W ogóle słuchajcie, jeszcze Wam chciałam opowiedzieć. <clears throat> Ostatnio miałam spotkanie, miałam mieć randkę, nie? Odmówiłam temu kolesiowi, bo y, nie tylko przez to, że się źle czułam i byłam też po imprezie, ale mi nie pasowało parę rzeczy. E, ja w ogóle nienawidzę, nie lubię jak facet, y, y, bo ja już wiecie co, przeszłam trochę z tymi kolesiami i ja wiem, jak to wszystko funkcjonuje, jak oni gadają, e, jacy oni są. Ja to bardzo szybko wyczuwam. I w ogóle koleś, słuchajcie, y, jeszcze żeśmy się nie spotkali, nie doszło do spotkania na żywo, a on już napierdziela, że on by chciał być całe życie ze mną szczęśliwy i żebyśmy byli zawsze razem szczęśliwi. No facet, nie znasz mnie, nawet nie wiesz, czy w ogóle się będziemy umieli dogadać, a ty takie rzeczy mi piszesz. I serduszkami walił, i buźkami walił. I ja sobie pomyślałam tylko jedno. Wylatujesz z tego statku, czy z tego samolotu, czy z tego pokładu. Jesteś, yy, no nie, niedojrzały emocjonalnie, no tak, no. Ja też, wiecie, wyczułam kolesi, którzy szukają zabaw, którzy szukają naiwnych lasek, które się tam, wiecie, ze wszystkim... A cześć! Dzień dobry! E, Które się po prostu, wiecie, e, są naiwne i pójdą na takie teksty łatwe i gładkie. No ja niestety nie. E, Dla niego niestety, dla mnie niestety. I w ogóle też koleś, wiecie co, opowiadał za dużo, za dużo czarował, za dużo koloryzował i nie lubię czegoś takiego. To nie jest dla mnie dojrzałe w ogóle zachowanie. No i odpowiedź, i wiecie, zablokowałam, usunęłam i nie mam kontaktu. Nie na mnie takie numerki. Dlatego właśnie, bo pytałyście się, jak tam randka i właśnie chciałam wam powiedzieć, że nie było randki, ponieważ no cy, cymbał, cymbał. Nie lubię cymbałów, ja lubię dojrzałych facetów, mądrych facetów, inteligentnych facetów, którzy wiedzą, czego chcą od życia, ale też muszą mieć co, to coś. To już wam kiedyś mówiłam, a ja sobie tam nie robię parcia i wiecie, ja to sobie sortuję. No i sprawdzam, wiecie, co, kto, jak. Jezus, te włosy. Widzicie to? A! No i po prostu, wiecie, nie, nie, nie idę na takie numerki. Nie chcę, nie podoba mi się to, nie interesuje mnie takie coś i nie lubię czegoś takiego, wiecie? Mi to się śmiać chce. My w ogóle z Agnieszką moją, jak piszemy o randkach, bo ona też chodzi na te, znaczy chodzi, też sortuje, <laughs> że tak powiem, Aguś, buziaczki. I jak my się nieraz ulejemy po prostu, jak my sobie wysyłamy screenshoty czy coś, nie? E, albo <laughs> zdjęcia, albo coś i wiecie co, jest wesoło, jest wesoło, naprawdę. Ej, no ja mam dzisiaj coś z tymi włosami, ewidentnie mi się to nie podoba. A umyłam je dziś rano.
No, także powiem wam, że jest wesoło, jest kolorowo. A tym bardziej, że ja sobie nie robię parcia, mi tam nie jest nic potrzebne, na chamanie też nie chcemy, więc sobie, że tak powiem, możemy popatrzeć, jak oni się niestety kompromitują swoim zachowaniem. No, także randeczki nie było, dziewczyny. I bardzo się z tego powodu cieszę. Bo wiecie, ja nie chcę sobie marnować czasu i zajmować się pierdołami, no bo po co mi to? Naprawdę mi się nie chce, nie chce mi się już chodzić, wiecie, spotykać na spacery, czy do restauracji, czy poznawać i tak dalej, bo to wszystko zajmuje czasu, a ja mi się nie chce po prostu marnować tego czasu, bo mam co robić i no już mi się po prostu nie chce. Wiecie, jak to jest, wiecie, jak to działa. No, ściągłam w ogóle rzęsy, e, robię troszeczkę pauzę od tych rzęs, e, bo wiecie co, oczy mi strasznie ostatnio zaczęły łzawić i... I stwierdziłam, a dobra, zostawię teraz troszkę bez, chociaż pewnie długo to nie potrwa, bo ja uwielbiam rzęsy, jak wiecie, jestem rzęsiara, ale mówię, dobra, chociaż może parę dni, no zobaczymy. Pewnie na urlop sobie <laughs> znowu zrobię w poniedziałek e, świeże, ale dobra, na razie niech te dwa, trzy dni tak jest. No, ostatnio w pracy, jak byłam bez rzęs, to tak się ludzie na mnie patrzyli, jakby mnie nie poznawali, wiecie? Siedziałam na kasie, nie? I wiecie, ja jestem bardzo pomalowana, to jest fakt, ale też są gdzie idzie, jestem naturalna i, i tak jak teraz, bez rzęs idę, tylko mam delikatnie brwi podkreślone, trochę tam, wiecie, bronzeru, to tak się ludzie patrzyli na, tych, na kasie, uśmiechali, tak by myśleli, że jakaś nowa pracownica. Co myślę, hello, to ja! To mnie zawsze śmieszy. No. Dobra, kochani, kończę. E, chwilkę sobie poleżę. Nie wiem, czy sobie nie wezmę za chwilę herbatę jakąś zrobię. Może rumianek, bo mi jest naprawdę jakoś niedobrze na żołądku. I może warto coś wypić zdrowszego. Chociaż wzięłam sobie też moje witaminki, ale nie wiem. Jestem też napompowana, powiem wam. Dzisiaj mało zjadłam, a jestem tak napompowana, jakbym całego kurczaka dzisiaj wpierdzieliła i, i nie wiadomo jakie słodycze albo, nie wiem, torta. I czekam, aż ten okres przyjdzie. Mam nadzieję, że on przyjdzie w urlop. Będę mogła sobie swobodnie prze-, przez ten okres przejść, bo jak pójdę do pracy i przyjdzie okres, to będzie katastrofa. Tak. Dobra, kochani, kończę. Widzimy się później. Hejka, kochani, hejka, kochani, hejka, kochani. Mamy wieczorek. Zaraz mamy ósmą wieczór. <laughs> Ja sobie ugotowałam dzisiaj obiadek. Już go zjadłam. I teraz właśnie sobie leżę. Nie mam co do roboty i tak myślę, czy sobie nie pomalować tych paznokci na jakiś czerwony kolor albo na jakiś kolorek. Tak mi się zachciewa coś. I tak myślę właśnie, że chyba to zrobię. <laughs> Nie Klęśka? Moja pisiśka? Pisiśka, muziśka? Ach, jest dzisiaj piąteczek, wszyscy w pracach. No. Wszyscy są w robotach. Nikt się nie odzywa. Eee.
Wow. A ja po prostu dzisiaj leniuszek, leniuszek, ale za to jutro jestem w pracy. Jak wszyscy będą w domach, bo jutro sobotkę mamy, tak? Mamy sobotkę, Kleo, jutro? No, a ja właśnie mówię, dobra, to jak mam teraz tyle czasu, to sobie przerobię tego vlogaska, żebyście go mieli jutro rano, czyli właśnie w sobotę, jak ja będę w pracy do dwudziestej drugiej. I właśnie dlatego przychodzę się żegnać, żeby wam... O, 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 koleżanko, koleżanko moja. I właśnie przychodzę się żegnać, żeby go iść przerobić. Tak. Tak. Także co, kochani? Będę się żegnać. Widzimy się w następnych vlogach. Tak jak mówię, mam zamiar w przyszłym tygodniu nagrywać codziennie. Więc zobaczymy, czy mi się to uda. Jak nie codziennie, to <laughs> chociaż co dwa dni, ale no mam taki mały zamiar się wziąć yy, tygodniowy vlog, vlog zrobić, daily vlog. No, ale zobaczymy, jak mi się to wszystko ułoży. Myślę, że raczej tak. Tak sobie planuję i tak sobie, wiecie, chcę to mieć, ogarnąć, nie? Także, kochani, na dzisiaj kończę. Widzimy się w jutrzejszym albo pojutrzejszym vlogmasie. E, vlogmasie? Nie, vlogmasy to jeszcze czas. Jeszcze dwa miesiące do vlogmasów, e, vlogu. E, I tak. Także dziękuję Wam za oglądanko. E, I do następnego, prawda, Kleusiu? Do następnego? Do następnego? Tak? Do następnego, Pysiu? No to trzymajcie się, kochani, cieplutko i do następnego. Buziaczki, bądźcie zdrowi, uważajcie na siebie. Pa, pa.